Zobacz! Lubecka zniszczyła pytaniami o geografię. Posłanka Lewicy nie wie, co powiedzieć.
No to zmartwię panią. Jest kolejne pytanie, od, tym, tym razem od Wojciecha. Pani poseł niedawno miała problem, aby powiedzieć, na której granicy marzną dzieci w związku z atakiem reżimu Łukaszenki na Polskę. No i nie jest to granica ukraińsko-słoweńska, zatem proszę wymienić wszystkich sąsiadów Polski.
Boże drogi, no, szczerze mówiąc, to jest sprowadzanie tej dyskusji do absurdu, tak? Jeszcze raz powtórzę.
Ale wystarczy wymienić, koniec, kropka, jedziemy dalej.
Tak, ale ja, ja nie uważam, żeby to był, żeby to był, żeby po prostu odpytywanie polityków z granic Polski służyło czemukolwiek. Oczywiście mogę teraz wymienić wszystkich, wszystkich naszych sąsiadów, nie mam z tym problemu, natomiast uważam, że to jest, że to niczemu nie służy.
No to proszę.
Ja wiem, wiem, ale nie będę tutaj, nie będę się tutaj bawić, nie, nie będę, nie, nie będę tutaj się bawić w odpytywanie.
Czyli nie wie pani. No. Rozumiem, no podstawówka była <laughs> jakiś czas temu.
Uważam, że to po prostu yy, po prostu nie jest, nie służy w ogóle żadnej dyskusji. Rozmawiamy tutaj o poważnych sprawach. Odpytywanie nas z gramatyki, z geografii jest po prostu, jest po prostu niczemu nie służące.
No po prostu opinia publiczna, czy też wyborcy chcą wiedzieć, jaką wiedzę podstawową mają ci, którzy nas reprezentują.